Jeżeli film Ci się spodobał, pamiętaj, aby go ocenić. No i zostaw jakiś komentarz, pokaż, że żyjesz. W ten sposób pomożecie mi najbardziej. Dzięki za wspieranie. Joink! Horda. Muszę przyznać, że macie bardzo fajną krainę. Jako Horda. Będę mówił, bo jestem Alliance, macie bardzo fajną krainę. To trzeba przyznać. Questy tu nie są nudne, jako że już wykonuję te questy po raz piąty czy też szósty, bo tyle postaci mam. No i takim głównym wątkiem tutaj, który się rozpoczyna na początku, jest to odbicie tej fortecy, która znajduje się tutaj i ona nazywa się Bladespire Ridge, jeżeli dobrze tutaj to mówię. Bladespire Ridge, tak, Bladespire Fortress, o. Bladespire Fortress. Jest to forteca opanowana przez ogry i jak wiecie, na Draenorze w tej linii czasu, no i na tamtym Draenorze w sumie też z naszej linii czasu, swojego czasu były ogry, były taka potęga, tak? No i tutaj możemy zobaczyć oczywiście Imperium Ogrów w pełnej krasie. No jak tutaj dyrektor przywitał się ze swoim kompanem. No i tutaj także możemy zobaczyć, że ogry to nie są takie głupole jak teraz. Jest to potężna rasa, która ma potężne fortece, wiecie, potężne obozowiska. No i to są przeciwnicy, z którymi trzeba się liczyć. Dlatego też orkowie są tutaj mniejszością. No i my będziemy musieli pomóc odbić tą fortecę i przejąć ją dla siebie. I hordziacy, wy będziecie mieli tą fortecę jako wasza baza główna tutaj w tym. Tak samo Alliance, my będziemy mieli akurat tutaj w Shadow Moon Valley będziemy mieli Temple of Karabor, tudzież dziś nam znane Black Temple, to będzie nasza forteca główna. No i w następnym patchu już odpowiedzieli, że będzie to, znaczy w następnym buildzie będziemy mogli testować już stronę Alliance, dlatego też muszę troszeczkę tutaj ponagrywać dla was jeszcze tej hordy. Ja już to wszystko zrobiłem mniej więcej, natomiast jak widzicie. Dobra, Spirit of Wolf. Tutaj musimy po prostu wziąć sobie jakiś blessing. Nie wiem, jakiś taki po prostu rytuał. Rytuał klanu tego Frost Wolf, czyli Frost Wolf? Mroźnego wilka. <laughs> Frostwolf Clan po prostu ma takie swoje rytuały, że trzeba po prostu pogadać z kamieniem, który da nam jakąś tam pasywkę. No i oczywiście to są takie troszeczkę szamanistyczne zabobony, a jego też Thrall jest po prostu zainteresowany tym, jako że on jest szamanem. No i tutaj ten szamanizm na Draenorze jest nieco inny. Tutaj elementy, czyli wiecie, te elementy tego szamanistyczne elementy, czyli nie wiem, ogień, woda i to wszystko troszeczkę inaczej reaguje niż na naszym świecie. Tu to wszystko jest bardziej takie surowe. No i tu mamy Drakę, czyli matkę Thralla. Jest to żona Durotana. Musimy pogadać z nią, która ona tutaj rozbrzmiewa ten róg wojenny, sygnalizujący, że no po prostu szykujemy się do wojny, ludzie, czy też orkowie. <laughs> Dlatego też no serious business się zaczyna tutaj.
Okej, Warriors, today the tide turns. O, teraz fala się odwraca. My przejmiemy cytadelę Bladespire. No my przejmiemy sobie ją. Walczcie jako jedność. My wygramy to razem. No i wszyscy oczywiście się cieszą. I teraz nie pozostaje nam nic innego, jak po prostu gdzieś tam się przejechać. Czy my musimy na coś wejść? Chyba nie. No dobra, my po prostu możemy sobie tutaj jechać. No dobra, i teraz ruszamy po prostu bez zbędnego pitolenia i przygotowywania się do walki. Znaczy, wydaje mi się, że już ten klan był przygotowany do walki. Po prostu ruszamy na tą fortecę. I tutaj możecie zobaczyć te widoczki w pełnej krasie. Pięknie to wszystko wygląda, trzeba przyznać. Te planety w oddali, te takie, wiecie, chmurki. Wszystko wygląda bardzo fajnie. I te flagi powiewające na wietrze, to potęga tych budynków tutaj. No masakra, no jest super. A i tu nam się załączył bonus objective, jako że wiele osób pytało mnie, to są misje dodatkowe, czyli po prostu możemy sobie tu przystanąć i porobić sobie te questy i dostać jakieś tam dodatkowe nagrody. Natomiast my tutaj ruszajmy tą cytadelę odbić. Jest to naprawdę, o, widoki są tutaj świetne, jak i cała ta kraina, te wszystkie widoczki tutaj. Ach, to jest po prostu masakra, super, ja zazdroszczę, szczerze mówiąc. Chciałem tutaj polatać krasnoludem takim, wiecie, ach. No nic, nic, no dobra. Ach, i rozpoczynamy teraz naszą tutaj bitkę o tą fortecę. No i tu będzie nam pomagał Durotan oraz Thrall, więc nie ma o co się martwić. Myślę, że tutaj sobie poradzimy spokojnie. No i Thrall, ruszajcie się. Mam nadzieję, że to nie będzie głośno. Ja sobie, wybaczcie, ja sobie troszeczkę ściszę tutaj, bo to bywa tak troszeczkę czasem głośno. O, ale tutaj skasowałem z Sunfire'a po 10k. To jest troszkę, to jest mocne, to trzeba przyznać, że to jest naprawdę mocne. No nic, mamy aktualnie teraz ten... A zobaczymy, że zwiększyły mi się te staki Star Surge oraz Starfall. One się chyba tam... A, Starfall i Star Surge mają ten sam cooldown. Więc nie wiem, po co ja kastuję Wrath. Wrath chyba ma szansę na to, żeby jakby tego naszego przeciwnika zaplątać w te macki. Znaczy w te macki, w te rośliny w sumie. Dobra, już kastujmy sobie powoli Wrath, jako że widzę, że będzie nam się zmieniał ten stance. No i chyba ja ten... <laughs> Popełniłem błąd, żeby grać tym druidem. No i zobaczymy, jak jeszcze Feral będzie tutaj działał, oczywiście.
On jest fajny, tylko ja nie umiem tym grać niestety. Jak widać, ten koleś to jest jakiś szaman, kurczę, Stonecaster. Stonecaster. Zauważyłem, że właśnie tutaj ogry posługują się takim dziwnym typem magii, który nazywa się właśnie Stone Magic, czy coś takiego. I oni po prostu stoją sobie i wyobraźcie, że oni podnoszą kamienia i rzucają go, znaczy podnoszą, wiecie, tą swoją mocą, wyciągają kamienia z ziemi i rzucają go na was. Dlatego też, no, to jest dosyć ciekawe, fajnie, fajnie takie coś zobaczyć. O, coś tutaj nam się odpaliło. Furious Roar. To chyba, wydaje mi się, że to Durotan gdzieś tu odpalił. No dobra. No tutaj ten damage jest dosyć konkretny, jeżeli się przyjrzymy tutaj. Przyjrzymy. Star Surge. Solar Empowerment. Jakiś Solar Empowerment dostałem. O kurde. Zobaczcie, że tutaj pełno tych kamieni lata w górze. Masakra. No i w sumie teraz takie podgrodzie przejmujemy, czyli takie tereny przed tą cytadelą. I tu w sumie rozłożymy sobie swoją jakby stację, z której będziemy później kontynuować atak na samą właśnie fortecę. Ty gnoju! Ten damage jest słaby. Dobra. Okej, tu już chyba wszystkich pokonaliśmy. Teraz przychodzą Bladespire Ogrony. Ach, potężne bestie. Ale ja też nie jestem słaby. Tak mi się wydaje. No dobra, w sumie troszkę jestem. Zaraz będziemy mogli przetestować tą naszą umiejętność z Garrisona, która jest właśnie dzięki barakom tutaj nam dostępna. Zaraz zobaczycie, że będziemy mogli przyzwać legion swoich orków, którzy będą siekać z łuków, będą siekać z toporów i z tych różnych jakichś tam broni białej. No bo tu pojawi się super boss świnia! Super boss świnia, my się zawsze śmialiśmy z super bossa świni. No nic, przywołujemy sobie tutaj, zobaczcie, legion orków, ci się rzucają tutaj z dzidami na niego, tutaj strzelają z łuków. I mówię, wyobraźcie sobie teraz takie 10 osób stojących w równej linii i każdy z tych 10 osób przywołuje sobie tam swój ten legion orków. Przecież to będzie naprawdę opskie, szczerze mówiąc. To widzę, że tutaj roleplayerzy będą się bardzo dobrze z tym bawić i myślę, że machinimy także będą jakieś gdzieś tam ciekawe. No nic, udało nam się przejąć jedną chyba z wież, tak mi się wydaje. Tak, to jest chyba jakaś wieża, wydaje mi się, że jest troszeczkę w ruinach, natomiast jesteśmy na samym podgrodziu zamku, jeżeli można to tak nazwać. Więc tutaj myślę, że będziemy na razie już kończyć ten odcinek i zobaczymy się w kolejnym materiale, gdzie będziemy już właśnie odbijać samą tą fortecę. No nic, dziękuję. Jeżeli podobał Wam się materiał, to oczywiście możecie zostawić łapkę w górę, a jeżeli nie, to w dół. Oczywiście skomentujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!